Witam serdecznie, tutaj Lady in Between. W pierwszym filmie, który opublikowałam, jest energia i czytanie ogólne, energia pełni w znaku Barana, która ma miejsce dziś w nocy. To jest kulminacja. Dziś w nocy, czyli z 9 na 10 października. A teraz przedstawię, jak ta energia pełni wpłynie na każdy ze znaków zodiaku. Czyli wyciągniemy kartę od barana do ryb. Zaczynajmy, żeby nie przedłużać. Co ta pełnia przyniesie osobom spod znaku barana? Baran pierwszy. Och, tego się spodziewałam. Tego się spodziewałam, bo to właśnie czuję, bo mam również silną obsadę znaku barana w swoim horoskopie. Śmierć. Tutaj w tej talii bardzo optymistyczna, chociaż zdziebko przerażająca. Po prostu jest ten biały koń, który jest symbolem nowości, czegoś niewinnego. To jest powrót do niewinności. To jest coś, czego byśmy się nie spodziewali w tym momencie życiowym. Nie spodziewaliście się, że ta zmiana nastąpi tak szybko, ale jednak patrzcie bardziej na to tło tej karty. Ono jest bardzo jasne, świetliste, bardzo optymistyczne. Postać z przodu, tam w zasadzie nikogo nie ma pod tym ubraniem. Tak, dlatego że wasze ja jest transformowane, silnie transformowane. Trzeba zrzucić starą skórę, nie da się dłużej tak postępować jak dotąd. Nie miejcie złudzeń, po prostu sytuacje, które będą miały miejsce od mniej więcej od 8 do mniej więcej 11 października, uświadomią wam wyraźnie, że pora zrzucić starą skórę i pokazać światu nową twarz. To nie będzie łatwe, może to nie będzie przyjemne, ale jest to konieczne. Nie bójcie się tego. Co dla byka? Mamy kartę mocy. Wow, super. Super. Byk tutaj pokazuje się jako znak, który odczuje tę energetykę, mimo że bezpośrednio ta pełnia nie dotyka znaku byka, ale pamiętajmy, że jest wciąż Uran w znaku byka, tranzytuje mocno ten znak i jest to bardzo mocny tranzyt. Zatem byk poczuje się pełen energii do działania. Może chcieć stawić czoło trudnym sytuacjom, może chcieć stawić czoło ludziom, których się obawiał. Musi zrobić coś, co przekroczy jego granice bezpieczeństwa, jego granice komfortu i będzie to coś bardzo też przełomowego, bo ta pełnia jest bardzo przełomowa. Po prostu ta pełnia stawia nas w takiej sytuacji, takiego tygla emocjonalnego, że nie mamy już wyboru. Musimy po prostu coś zrobić. Musimy mocno zadziałać, musimy mocno zaznaczyć swoją obecność. Byku, nie obawiaj się, bierz <laughs> życie za rogi.
Bliźnięta. Mars jest w znaku bliźniąt. To też jest duże doładowanie, jeśli chodzi o determinację i aktywność, zwłaszcza na niwie zawodowej. Macie królową denarów. Świetna karta, mała cesarzowa w tarocie. Ta pełnia w znaku byka podpowie Wam pewne rozwiązania materialne, zawodowe, które za kilka miesięcy przyniosą obfity plon. Także będzie to racjonalna decyzja, mimo że ta pełnia jest taka pełna namiętności. Wasza decyzja będzie racjonalna i bardzo dobrze tutaj właśnie podjąć pewne kroki, jeśli chodzi o poprawę sytuacji materialnej, doinwestowanie siebie, doinwestowanie warsztatu pracy, zapisanie się na jakiś kurs, szkolenie lub po prostu wydanie pieniędzy na rozwój osobisty. Bardzo polecam. No i teraz przyszła pora na raka. Paź mieczy. Tak, raku. Obecnie w Twoim znaku jest Lilith, czyli czarny księżyc. No i jest to taka energia, która może powodować pewne niepokoje, jeśli chodzi o Twoje sprawy rodzinne. Jakieś sekrety mogą wychodzić, jakieś obsesje mogą się objawić. Nie wszystko musi być prawdą. To, co myślisz, to, co czujesz. Twoja intuicja może tutaj być dosyć tym razem rozchwiana. Także zatrzymaj się na chwilę, sprawdź dokładnie, czy to, o czym myślisz, to, czego się obawiasz, to może być jakaś taka obsesja delikatna, że ty przejrzałaś jakąś osobę, przejrzałeś jakąś osobę, że ty chcesz poznać prawdę, że otaczają cię jacyś ludzie, którzy są nieszczerzy w stosunku do ciebie. Sprawdź to. Dlatego, że no, pełnia i słońce, i księżyc jest w kwadraturze do twojego słońca, raku, więc możesz się tym razem mylić. Możesz też się oczywiście nie mylić, ale generalnie tutaj chodzi o to, abyś to sprawdził, abyś się zatrzymał, abyś zatrzymał się, zanim powiesz dwa słowa za dużo. Jesteś w energii wojowniczej, w energii lekkiej frustracji, lekkiej złości. Mamy tutaj pazia mieczy. On jeszcze nie do końca umie tym mieczem wojować, także może sobie zrobić krzywdę i innym. Uważaj na słowa, sprawdź wszystko dwa razy. Idziemy dalej. Lew. Co mamy dla lwa? Lew ma dwójkę buław. Dwójka buław. Pozytywna karta, karta barana. Lew wykazuje się stoickim spokojem w tej sytuacji. Natomiast Czuję takie... Lew może czuć, jakby było przedwiośnie, mimo że mamy, w zasadzie idzie zima. Już niedługo się zbliża zima, ale lew może czuć, że jest przedwiośnie, czyli lew może czuć taką dosyć nęcącą, ciekawą bardzo energię, że coś migocze mu na horyzoncie, jakieś zmiany, jakieś jaskółki zmian mogą się pojawić. I tutaj energia pokazuje się taka jeszcze spokojna, spokojne przemyśliwanie swojego życia, kolejnego kroku. Lwie, wizja będzie bardziej nabierać barw. Wizja twojej przyszłości będzie nabierać barw. Daj sobie troszeczkę czasu, przynajmniej 2 miesiące. Ta wizja przyszłości, wizja twojego życia będzie nabierać barw, będzie się bardziej klarować. Bądź spokojny, zachowaj spokój w tej sytuacji. Możesz poczuć zastrzyk energii, możesz poczuć chęć podróżowania, chęć zmiany życia, ale ta zmiana, jeszcze nie czas na konkretną zmianę, na konkretne działanie. Teraz jest czas na obmyśliwanie, jakby to miało być. Jeżeli chcesz, udaj się w krótką podróż, odpocznij, bardzo ci to posłuży. Ok, idziemy dalej. Panna. Panna ma sprawiedliwość. To kolejny znak, który tą bardzo taką namiętną energię pełni w znaku barana. Bardzo ognistą, bardzo namiętną. Panna będzie obserwować z boku, z dystansu. Zachowa również spokój, tak jak lew. Będzie bardzo racjonalna i będzie nawet przyglądać się z dużym zdumieniem, jak inni tracą panowanie nad sobą. Możesz być panno proszona przez innych, możesz być proszona, aby być w postaci rozjemcy, aby zająć postawę rozjemcy. Możesz być pytana o zdanie, możesz być takim autorytetem dla innych ludzi, bo jako jedyna w swoim środowisku możesz zachować zdrowe myślenie, zdroworozsądkowość i klarowność widzenia sytuacji. Także duże w tobie nadzieje, będziesz tutaj dużym autorytetem dla innych. Postaraj się pomóc, postaraj się pomóc. Nie odmawiaj pomocy. Panna. Teraz mamy wagę. No i waga ma dziesiątkę kielichów. Super. Czyli ta pełnia w znaku barana może przynieść naprawdę duży przełom w życiu emocjonalnym, w życiu emocjonalnym, związkowym i w rodzinie. Tutaj mogą zapaść pewne decyzje. Dziesiątka kielichów to jest generalnie to jest poważna decyzja o budowaniu rodziny tak naprawdę, o zawiązywaniu relacji. Albo decyzja na przykład o ciąży. To są wszelkie decyzje, które czynią nasze życie bogatszym, Zatapiamy się w życiu rodzinnym, cieszymy się z tego, jesteśmy w stanie właśnie się cieszyć naszą rodziną, cieszyć tymi decyzjami. Jesteśmy tutaj usatysfakcjonowani tym, co mamy i widzimy przed sobą piękną, piękną, owocną, harmonijną przyszłość. Dziesiątka kielichów to jest raczej już etap po zakochaniu, kiedy to chcemy wspólnie żyć, chcemy budować rodzinę, chcemy mieć potomstwo. Ale niektórzy mogą też doświadczyć po prostu zakochania i to takiego gwałtownego i wszystko przyspieszy w waszym życiu emocjonalnym. Wszystko gwałtownie przyspieszy. Skorpion. Skorpion ma królową buław. No, jest to świetna energia, również tożsama z tą pełnią w znaku barana. Królowa buław, osoba, która jest sobą, która żyje na 100%, która jest liderem, która jest głośna, widoczna, nie boi się mówić kontrowersyjnych rzeczy, ale przede wszystkim jest to osoba pełna wigoru, która inspiruje innych do działania. Także Skorpion może poczuć tę namiętność, która rysuje się z pełni na osi baran-waga, może poczuć duże, duże pokłady namiętności. Także Skorpionie, możesz poznać wartościową dla siebie osobę płci przeciwnej, albo możesz jakby na nowo zakochać się w życiu. Tak po prostu, w życiu. Myślę, że to jest dobra prognoza dla ciebie, bo bywasz czasami nadwrażliwy i czasami widzisz swoją przyszłość w ciemnych barwach. Tutaj wszystko wygląda pięknie, ogniście i radośnie. Skorpion to teraz będzie strzelec. No i co mamy u strzelca? Rycerza Pentakli. Strzelec również tę pełnię wykorzysta dla swoich spraw zawodowych i finansowych. Może po prostu tutaj skorzystać na, powiedziałabym, szaleństwie innych ludzi wokół. Być może ktoś, drogi strzelcu, po prostu coś ci ofiaruje, bo będzie pełen radości. To jest czasami tak, że my chcemy naszą radość wyrazić poprzez obdarowywanie innych ludzi albo poprzez obdarzanie ich szczególnym zaufaniem. Są różne takie sytuacje, tak? Na przykład ktoś wyjeżdża za granicę i mówi do swojego przyjaciela: słuchaj, możesz mieszkać u mnie przez miesiąc, jeśli chcesz, w mojej tam, nie wiem, w moim domku letniskowym albo gdzieś tam. Korzystaj, korzystaj, wszystko jest dla ciebie, tak? Tego rodzaju sytuacje. Albo ktoś ci coś po prostu da tak z serca. Jeżeli nie, jeżeli coś takiego się nie wydarzy, to widzę tutaj dużą możliwość doinwestowania, podobnie jak u bliźniąt, doinwestowania w swój warsztat pracy. Bo może to będzie coś niewielkiego, niewielkich rozmiarów, ale to będzie bardzo pomocne w twoim życiu zawodowym. Rozglądaj się naokoło, bo możesz zostać pięknie, <laughs> spontanicznie obdarowany.
Idziemy dalej. Koziorożec. Koziorożec. Koziorożec ma czwórkę kielichów. No tak, Pluton cały czas tranzytuje znak koziorożca. To nie jest łatwy czas, ale jest to czas, który naprawdę wpłynie znacząco na całą resztę twojego życia. Ten czas, trudny, niełatwy, to jest też czas zrzucania starej skóry, to jest czas mierzenia się z demonami wewnętrznymi, ale pamiętaj, że czasami tak się mówi, jeśli przechodzisz przez piekło, nie oglądaj się. Ja tutaj nie widzę, żeby to było piekło, tak? Ale może być tak, że możesz być podczas tej pełni koziorożcu bardzo zmęczony, przytłoczony, nadmiarem emocji i taką sinusoidą emocjonalną wokół ciebie. Ty możesz nie dostrzegać tych szans, jakie daje to doładowanie energetyczne na osi baran waga. Możesz tego nie dostrzegać, ale karta czwórki kielichów zawsze mówi tak, mimo że możesz nie czuć się zbyt dobrze, możesz chcieć się po prostu zaszyć w czterech kątach, w łóżku, możesz nie chcieć kontaktu z innymi ludźmi, to jednak karta czwórki kielichów podpowiada, rozejrzyj się wokół, bo wokół ciebie też jest jakaś szansa, coś nowego, jutrzenka nowego, ale musisz podnieść głowę, rozejrzeć się wokół, starać się uśmiechnąć, bo jeżeli tą szansę zobaczysz, dostrzeżesz, no to to może być coś, co rozjaśni twoje życie. I teraz wodnik. U wodnika mamy dwa miecze. Czyli karta, no niełatwa to jest energia, bo to jest energia, kiedy nie do końca ufamy swojej intuicji, swoim emocjom, a rozumowe rozwiązania również nas nie satysfakcjonują. Jesteśmy w takim trochę maraźmie. Ale dwójka mieczy zawsze mówi tak, jeżeli nie wiesz, co robić, nie rób nic. Po prostu poczekaj, przeczekaj. Wodnik to jednak znak racjonalny i to, co się teraz dzieje w kosmosie, jest bardzo nieracjonalne i może irytować wodniki. Przeczekaj ten czas, uspokój się, wycisz umysł, zalecana ci jest medytacja. No i mamy ryby na końcu i dziewiątkę mieczy. Ryby mogą poczuć tę energię jako bardzo przytłaczającą, tak? W twoim życiu towarzyskim albo w swoim życiu rodzinnym może dziać się zbyt wiele, zbyt wiele dla twojej głowy. Możesz być osobą, takim powiernikiem cudzych trosk, cudzych zmartwień i mogą też ludzie wymagać od ciebie, abyś pomógł podejmować pewne decyzje. To będzie dla ciebie za dużo. Zwłaszcza kiedy masz osobiste swoje różne problemy, swoje zagwozdki, nierozwiązane sprawy.
A ktoś jeszcze cię będzie chciał przytłoczyć swoimi problemami. Karta dziewiątki mieczy radzi: wyśpij się, odpocznij, zrelaksuj umysł. Ja polecam ci ASMR. Nie myśl za dużo, przeczekaj ten czas. Jeżeli ktoś będzie cedował na ciebie swoje kłopoty, po prostu nie otwieraj drzwi, nie odbieraj telefonu, idź spać, odpocznij. <laughs> Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.